Aha. Super. Wszystkie moje przymiarki do przywitania się. Może ja po prostu powinnam po prostu zaczynać odcinek, a nie mówić cześć kochani. W końcu zrobić sobie to, to, to większość ludzi to ma taki zwiastun kanału czy coś takiego. W każdym razie spróbuję jeszcze raz. Cześć kochani, witam was serdecznie po siedmiu miesiącach nieobecności na kanale, za co was bardzo przepraszam. Ponieważ zalaliście mnie falą pytań, co czytasz podczas pandemii, postanowiłam, że nagram o tym filmik. Chciałam powiedzieć napiszę, nie wiem dlaczego. Wydaje mi się, że jest kilka pozycji. Wydaje mi się, że są one bardzo ciekawe. Więc żeby nie przedłużać, może przedłużacz znowu się zaczyna. Więc żeby nie przedłużać, mm, więc może po prostu przejdźmy do pierwszej pozycji. Pokażę Wam dwie, które najbardziej mi się spodobały, które cały czas gdzieś tam we mnie w środku siedzą, a później polecę już tak po prostu obojętnie, którą pierwszą wezmę. Ale ja lubię zapach książek. Pierwszą książką... <laughs> No właśnie, no właśnie. Książką, którą chcę Wam przedstawić, jest książka pod tytułem Małe życie Hani Yanaga... <laughs> Pola. Przecież studiujesz aktorstwo, ty nie powinnaś idealnie czytać. Przepraszam bardzo za błąd w nazwisku, ale po prostu jest mi ciężko przeczytać. I, i przepraszam, że się mylę, bo możliwe, że czyta się je inaczej, tak samo jak i imię. E, autorką jest Hanya Yanagihara. Tak. A tytuł to Małe życie. Jest to książka, która ma osiemset trzynaście stron, tak, dokładnie osiemset trzynaście. E, wygląda tak. Nie będę tak robić z każdą książką, ale ponieważ stała się ona, ona moją ulubioną książką dotychczas, którą przeczytałam, yy, to dlatego Wam tak szczegółowo ją pokazuję. Więc tak, będę mówić krótko, postaram się to naprawdę krótko opisywać, jakoś Was zachęcić i nie zdradzać szczegółów ani żadnych spoilerów. Na końcu w tej książce ona... To tylko taki żart. Skracając bardzo osiemset trzynastostronicową książkę. Wygląda to tak, że na samym początku do mniej więcej tak trzysta dwudziestej strony jesteśmy bardziej zapoznawani z życiem czterech głównych bohaterów. To znaczy jest ich czterech, czwórka przyjaciół, ale dwóch w zasadzie tych bohaterów jest takich głównych, głównych. Natomiast yy, na samym początku właśnie tych trzystu stron to jest raczej opis, jak oni wyglądają, jaką mieli przeszłość, jaka łączy ich relacja. Przyznaję się szczerze, że na samym początku byłam trochę taka zniechęcona do tej książki. Byłam raczej taka, kurczę no, a mówili, że to jest spoko, a tak to czytam i w zasadzie nie ma żadnej akcji, a jak do końca tak będzie. I wreszcie zdarzyło się na trzysta chyba czterdziestej stronie, Zaczęła się dziać jakaś akcja. Akcja, no nie wiem, nie przyjechali żołnierze i nie zaczęli nagle do wszystkich strzelać, zaczęły latać te rakiety, króliki zaczęły mówić i tak dalej. Nie, takich akcji nie ma. Chodzi mi bardziej o jakąś taką emocjono- emocjonalną, no taką akcję, no życie, życie, życie. Mm. <laughs> Się oplułam podłogę. <laughs> Jak? Tą książkę akurat długo czytałam, ponieważ ona jest pisana samą prozą. Nie wiem, czy tutaj coś zobaczycie, ale jest tutaj tylko i wyłącznie proza. Są bardzo małe, y, krótkie dialogi. Praktycznie w ogóle ich nie ma. Czcionka jest taki, nie wiem, czy widzicie to, czy nie, bo nie jestem w stanie sprawdzić tego, bo nie widzę ekranu. W każdym <laughs> razie, no jak widzicie, książka... Aha, fajnie, że wam zdradzam, co tam jest w środku. Nie czytajcie tego, co tam było, po prostu patrzcie na czcionkę. W skrócie. Yy, <laughs> historia opowiada o chłopaku, który ma czwórkę przy... Trójkę. Historia opowiada o chłopaku, który ma trójkę przyjaciół. Nie kręci się wokół jednego bohatera, czyli Jude, Jude, Judiego? Judy, on się nazywa Judy po prostu. I wokół Willema. Willema? Willema, nie Wilhelma, ja na niego Wilhelm chciałam mówić. Bardziej mnie zdziwiło to, że bardzo szybko płynie w tej książce czas, to znaczy mm, poznajemy ich jako nastolatków w koledżu, a później nagle mają pięćdziesiąt pięć lat. Czytałam takie książki, że nie wiem, była nastolatką, a potem nagle już był przeskok, że jest starszą panią, no to tak, ale nie było nigdy czegoś takiego, żeby na przestrzeni od nastolatka do pięćdziesiątki coś się działo pomiędzy. Nie wiem, czy rozumiecie, o co mi chodzi, nie jestem zbyt dobrym tłumaczem. Ola, przecież chcesz być aktorką, powinnaś bardzo dobrze tłumaczyć. Jest nasączona naprawdę dużymi emocjami. Ja płakałam przy tej książce jak bóbr, naprawdę. W kilku miejscach, co mi się przy książkach nie zdarza. Zwykle książki nie poruszają mnie tak bardzo, jak, tak, tak łatwo jak filmy. Dużo się w niej dzieje, ale właśnie nie akcji, tylko rzeczy emocjonalnych. Jest, mm, nie można powiedzieć, że ona jest abstrakcyjna, bo ona jest zupełnie realistyczna, tylko niektóre mm, sytuacje, które się tam zdarzają, są, jest po prostu nie do zrozumienia, że jeden człowiek może drugiego tak traktować. Podobało mi się jeszcze w niej też to, że na przykład każdy z tych czterech przyjaciół żył w zupełnie innym świecie. To znaczy ym, na przykład właśnie Judy był matematykiem, prawnikiem i, i zajmował się takimi rzeczami. Willem był aktorem, y, Malcolm był architektem, a J B był y, takim artystą, malarzem. Diego, co też było fajne, że właśnie słyszałam dzwon. O, znowu słyszę dzwon. Miało być trzy minuty na jedną książkę i pewnie się skończyło na dwudziestu minutach o jednej. Książka jest warta polecenia. Yy, Ale jeżeli chcielibyście ją kupić i przeskoczyć tych trzysta stron, to nie wydaje mi się, że wtedy finał mógłby być dla Was tak wzruszający. Kolejną książką, która bardzo mi się spodobała, książka Gdzie śpiewają raki Dali Owens. Jest to jej druga książka. Bardzo dużo ludzi w komentarzach mówiło o tej książce, że jest tu bardzo mało opisów takiej właśnie miłości, emocjonalności i czułości. Opowiada to o dziewczynie, która mm, mieszkała mm, na takich jakby bagnach poza y, niedaleko miasta, ale generalnie była tak napiętnowana, jej rodzina była raczej taka napiętnowana, że są jakimiś takimi dziwnymi ludźmi, nie chcieli się z nimi zadawać i tak dalej. No i w końcu zdarza się taka sytuacja, że dziewczynka w wieku lat, nie wiem ilu, bardzo mało miała lat, nie wiem, osiem czy coś takiego, zostaje sama i musi sama sobie poradzić z całym życiem. Jest to teoretycznie zupełny absurd, bo w dzisiejszym świecie nie wyobrażam sobie, żeby ośmioletnie dziecko dało sobie samo radę. Jest to bardzo ciekawe, jak ona sobie radzi. Nie wiem, czy ja jako ośmioletnia dziewczynka, mieszkając sama na bagnach, z dala od jakiejkolwiek cywilizacji, byłabym w stanie y, tak, tak, mm, tak, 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 tak sobie poradzić, o to mi chodziło. Dorastamy razem z tą dziewczynką, ale rozdziały są przeplatane śledztwem, które dzieje się, kiedy ta dziewczynka ma, nie wiem, tam trzydzieści lat chyba, czy, czy ileś tam. Jest również oczywiście miłość, bo miłość chyba jest w każdej książce, którą tutaj dla Was przygotowałam. Wymagała jak dla mnie jakiegoś nadmiernego opisu przyrody czy innych rzeczy. Właśnie podobało mi się, że była krótka, zwięzła, treściwa, że było trochę opisu uczuć, trochę opisu tego, jak ona dorasta, jak się zachowuje, jak się czuje, czego się obawia i to wszystko było napisane takim językiem zrozumiałym. Bardzo fajna książka. To jest szczyt moich możliwości generalnie, jeżeli chodzi o polecanie czegoś komuś, jeżeli chodzi o książki. Normalni ludzie. Sally Rooney, chyba tak się czyta. Ym, bardzo krótko powiem. Spodziewałam się trochę czegoś innego. Ym, to, co Wam powiem o tej książce, to jest dziwne i co mi ak- akurat osobiście nie przeszkadzało, ale większość ludzi, jak czytałam komentarze, bardzo na to narzekało, że w tej książce nie ma, yy, nie są zaznaczone dialogi. Jest na przykład yy, tak, że nie wiem, czy to zobaczycie, że po prostu zaczyna się jak normalne zdanie i na przykład później jest myślnik mówiła albo coś takiego. Nie wiemy w zasadzie, czy to się dzieje w głowie, czy to się dzieje w <clears throat> jako dialog. Więc to może być jedyną przeszkodą do, do um, czytania takiego płynnego tej książki, ale mi osobiście to nie przeszkadzało. Yy, tak, jest to opowieść w zasadzie, tutaj jest dwójka głównych bohaterów. Mm, mm, jest dziewczyna, jest chłopak i... Mm, <laughs> I to wszystko w zasadzie. Dziewczyna jest właśnie również, tak jak w poprzedniej książce, tak trochę napiętnowana, nikt jej troszeczkę nie, Nikt jej nie lubi, no nie troszeczkę, tylko po prostu ludzie jej nie lubią, uważają, że jest jakaś inna, dziwna, nie chcą się z nią przyjaźnić. Um, I ona pochodzi z bogatej rodziny. No i ten chłopak, o którym powiedziałam, że dziewczyna i chłopak, to teraz ten chłopak. Chłopak pochodzi z mniejszej rodziny, nie ma taty, ma, mieszka tylko z mamą, w ogóle ojciec chyba jego jest nieznany. No ale jest, jest mistrzem y, drużyny piłkarskiej. Jest mistrzem drużyny piłkarskiej, jest tam chyba, nie wiem, czy kapitanem, czy kimś tam. W każdym razie jest bardzo dobry w tej piłce nożnej. Jest generalnie bożyszczem, wszyscy go uwielbiają, wszyscy chcą się z nim przyjaźnić i tak dalej. Ale jego matka pracuje, w, mm, pracuje jako sprzątaczka właśnie w domu tej dziewczyny, której nikt nie lubi. No i on bardzo często przyjeżdżając po tą matkę, yy, się rozmawia z tą dziewczyną po prostu. No i potem się okazuje, co się okazuje. Ale ja wam nie powiem tego, co się okazuje. Kurczę, czy można to nazwać zaufaniem, to co się dzieje na samym końcu? Nazwę to zaufaniem, jeżeli ktoś to przeczyta, tą książkę, to może zrozumie, o co mi chodzi. <laughs> Powiedzieć, że ja mam taką... Yy, kupuję sobie książkę, yy, to zazwyczaj patrzę na ostatnie zdanie, które w niej jest. Nie wiem, czemu tak mam, ale zawsze jak otwieram książkę, otwieram ją i czytam ostatnie zdanie, które się w niej znajduje i chciałam wam je przeczytać, ale zastanawiam się, czy to nie zdradzi wam za dużo. Chociaż może nie. Jeżeli nie chcecie wiedzieć, co się dzieje w tej książce, jakie jest ostatnie zdanie w tej książce, to przewincie jakieś dziesięć sekund, a jeżeli chcecie wiedzieć, to zdanie brzmi tak. Jeżeli chodzi o to moje zaufanie, żebyście zrozumieli, o co mi chodzi. Ja tu będę zawsze. Wiesz o tym. Hmm. Hmm. Aż bym przeczytała ją jeszcze raz. Kolejną pozycją, którą mam dla Was przygotowaną i którą przeczytałam podczas pandemii, jest Olga Tokarczuk, Podróż ludzi księgi. Dostałam tę książkę na... Tak, tę książkę się mówi, myślę, że to Święta Bożego Narodzenia. Wszystko, dużo rzeczy do zrobienia. Coś się śmiejesz. Dobrze, śmiech to zdrowie. Tymczasem chciałabym Wam powiedzieć, że Podróż ludzi księgi jest chyba raczej, podobno tak słyszałam, jedną z, pro, z prościej napisanych książek przez Olgę Tokarczuk. Dużo można z niej wyciągnąć. E, pokazuje też, jak niektóre przypadki zbliżają innych ludzi do siebie. Troszeczkę na końcu, moim zdaniem, jest tutaj od autorki taki pstryczek w nos. Nie dzieje się w, w teraźniejszym czasie, dzieje się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku się dzieje. Troszeczkę historia o chłopcu, który nie umiał mówić i zajmował się końmi. Pewnego dnia został y, przyłączony do grupy ludzi, którzy poszukiwali księgi. Y, Co to jest ta księga, to Wam nie powiem, bo musicie sami się dowiedzieć. W każdym razie polecam Wam też bardzo serdecznie tą książkę. Jeżeli chcecie się zapoznać z, z dziełami Olgi Tokarczuk, to bardzo Wam polecam tą książkę. Chodzimy w trochę bardziej y, psychologiczną strefę, można by powiedzieć, bo, ym, bo tak. Ym, kolejną pozycją, która mnie zaciekawiła, napisała ją Ewa Nowak. Ym, tytuł tej książki to Orkan Depresja. Orkan to jest nazwisko głównego bohatera, a depresja to jest, ym, to, to jest choroba <laughs> generalnie. Ale chodzi mi o to, że depresja tutaj jest troszeczkę tak przedstawiona jako taki głos wewnętrzny, który mamy w, mamy w sobie, znaczy ten chłopak ma w sobie, który mu cały czas ym, mówi negatywne rzeczy, które skłaniają go do różnych rzeczy, yy, które mówi mu różne rzeczy, które skłaniają go do różnych rzeczy. Świetnie po prostu, świetnie. Pola, czy ty nie chcesz być aktorką? Cicho! Czytając tą książkę, ja wiem, że on ma tą depresję, ale on uważa, że on jej nie ma. Wszystko, co się wokół niego dzieje, jest dla niego negatywne. Jest tutaj mowa, w sumie z tyłu opis, więc wiele wam nie zdradzę, że są samobójcza śmierć sąsiada i toksyczna znajomość z pozostałymi na oddziale psychiatrycznym Miszą prowadzą Borysa do fanty... fascynacji samobójstwem. Psychiatryka i zamiast go tam wyleczyć, to on <laughs> wychodząc tak naprawdę jeszcze bardziej, ma jeszcze większą depresję i do tego spotyka się z chłopakiem, który go jeszcze bardziej nakręca na śmierć i, i, te, i te tematy. Jest ona smutna i pokazuje właśnie, jak, jak ciężką chorobą jest depresja, dlatego wydaje mi się, że to też jest ciekawa lektura dla ludzi, którzy myślą, że depresja to jest jakieś użalanie się tylko nad sobą. To nie jest tylko użalanie się nad sobą. I też bardzo szybko się czyta, jest to bardzo mięciutka książeczka, wygodnie się trzyma. Przeczytałam ją chyba w jeden dzień. W jeden czy dwa, no coś takiego. Już w zasadzie ostatnią, którą przeczytałam y, tak fizycznie, bo mam jeszcze swojego e-booka, na którym aktualnie czytam mm, książkę pod tytułem Ktoś, kto pokocha cię w całej twojej nędznej glorii. Y, tylko nie jestem pewna, czy pokocha, czy kocha. Ale tak. Jest to książka Psychopaci Stevena Seagera. Ym, I powiem wam szczerze, że zawiodłam się na niej o tyle, że jak ją kupowałam, nie przeczytałam w ogóle opisu. Znaczy, przeczytałam opis, ale mm, zrozumiałam go trochę inaczej. Myślałam, że to będzie tak, że będzie pokazane jakieś rozmowy z tymi psychopatami, którzy beznamiętnie będą mówili o tym, jak zadźgali swoją żonę i, nie wiem, wybili jej łeb na pal. Myślałam, że to będzie coś takiego, a tutaj bardziej mm, ta książka opiera się na, y, na, na życiu tego doktora, który y, żyje wśród tych psychopatów właśnie. No i z jednej strony byłam zawiedziona, z drugiej strony przeczytałam ją do końca i byłam zainteresowana tym, jak ona się skończy.
Doktor pracuje w Gomorze, tak nazywają ten szpital psychiatryczny, gdzie trafiają najwięksi przestępcy. Jest na przykład jeden pacjent, który udaje, że jest, udawał, że jest psychicznie chory, tylko po to, żeby, żeby nie dostać kary śmierci. Tę karę dożywocia, już nie pamiętam. No więc go zamknęli w tym szpitalu psychiatrycznym. Bardzo ciekawe są refleksje tego doktora, bo on mówi na przykład takie, takie zdanie, że on nie wie w zasadzie, jak się zachowywać w stosunku do tych ludzi, bo na przykład stoi przed nim człowiek, który, załóżmy właśnie, y, y, zabił swoją żonę i wbił jej głowę na pal, y, a on normalnie z nim koresponduje, rozmawia, gra z nim w koszykówkę, y, robią, nie wiem, prezenty na, wiel- na, na, Wielka- na święta Bożego Narodzenia, y, gra z nim, no, załóżmy w karty czy coś takiego i jakby traktuje go jak normalnego człowieka, a z drugiej strony wie, że on jest yy, no, zabójcą i że ma tutaj trochę niepoukładane. Nie mogą mieć, on tutaj też porusza, porusza ten temat, że oni nie mogą się z nimi jakoś tak bardzo, yy, nie to, że kontaktować, tylko że nie mogą z nimi się spoufalać, może tak. Jeżeli ktoś się, nie wiem, pasjonuje psychologią lub psychoterapią lub yy, lubi oglądać jakieś kryminalne zagadki, to jest to ciekawa yy, pozycja do przeczytania. Mm, ale jeżeli ktoś oczekuje tego, że będzie tu czytał jakieś krwawe historie, co ci ludzie zrobili, to nie ma tutaj czegoś takiego. Chciałam Wam powiedzieć jeszcze o dwóch pozycjach, ale może o tych pozycjach powiem innym razem. Bałam się strasznie, bo chciałam, żeby to był krótki filmik. Nie wiem, czy był interesujący, <laughs> mam nadzieję, że tak, że czegoś się dowiedzieliście, że zachęciłam wam do, Was do chociaż jednej książki. Przepraszam, że ja tak nieskładnie mówię, ale że tyle mnie pytaliście i, i cały czas ponawiacie pytania, co to była za książka, co wczoraj ją pokazywałaś, co to było to, co, co teraz czytasz i tak dalej. To stwierdziłam, że zrobię dla Was taki filmik, żeby to wszystko jakoś złączyć w kupę, więc może będzie druga część, jeżeli Wam się spodoba, więc mam nadzieję, że y, mogę liczyć na Wasze kciuki w górę, że napiszecie jakieś komentarze, jakie Wy ciekawe książki przeczytaliście podczas pandemii, albo filmy, też możecie pisać o filmach. Do zobaczenia za kolejne siedem miesięcy. Nie żartuję, mam nadzieję, że to nie będzie za siedem miesięcy. Także żegnam Was i mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. Dziękuję tym, co zostali do końca i do zobaczenia! Zawsze sobie obiecuję, że ten odcinek będzie krótki. Że taki odcinek gadany będzie krótki, ale on nigdy nie jest krótki. Koniec. Ja mam w głowie tyle myśli naraz, że ja to wszystko chcę tak, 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 tak. Rozumiecie bez słów, <laughs> o co mi chodziło, prawda? No i napiszcie mi proszę też w komentarzach, czy jakaś książka, którą Wam opisałam, trafi do Waszych rąk. Kurczę. No, także to już jest koniec.